Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłaty na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Witajcie. W najbliższym czasie planuję zorganizować turniej szachowy. Ten turniej odbędzie się dwudziestego siódmego marca o godzinie osiemnastej. W zawodach mogą brać udział tylko i wyłącznie członkowie klubu Szkoła Szachowa SzachMistrz Kalisz, który jest na Chess kropka comie. Jeżeli nie jesteś w tym klubie, to zapraszam Cię na dołączenie do, do mojego klubu. Wchodzi się przez połącz. Szukasz sobie tutaj SzachMistrz i możesz po prostu się dodać. Wchodzisz w to i się dodajesz. Jak już dodasz się do tego mojego klubu, to tutaj jako notkę umieściłem właśnie informację o tym turnieju, dwudziestego siódmego marca, godzina osiemnasta, dziewięć rund, pięć minut plus dwie sekundy. Także tutaj próbowałem wypośrodkować, tak niektórzy lubią trójki, niektórzy lubią dziesiątki. Chciałem, żeby na pewno ten turniej był z czasem dodawanym, żebyśmy tam po prostu nie tukli tak przysłowiowo w te zegary. Także myślę, że trochę juniorów zagra, także to tempo, tempo jest takie w miarę, w miarę okej. Będę testować, jeżeli będzie za krótko, to będę wydłużał te turnieje, jeżeli będzie za, za długo, to też mogę skracać. Możecie swoje uwagi pisać również na, jak już będziecie w tym klubie, na, na forum, jakie tam, co tam uważacie. I tutaj też taka informacja, że można dołączać do turnieju dopiero na godzinę przed, czyli no nie możesz teraz wejść na przykład tam trzydzieści godzin przed, tylko po prostu jak już będzie ta godzina tam się zbliżała osiemnasta, to, to wejdź i, i po prostu kliknij dołącz do turnieju i to będzie wszystko. Co chciałbym tutaj jeszcze zaznaczyć? O czym należy pamiętać, o czym przekonałem się wczoraj. Przykładowo wejdę w jakiś taki turniej Blitz Arena, trzyminutowy, dołącz. Załóżmy, że wejdę sobie w jakąś tam partię. Jak kliknę lewym przyciskiem, to wszystko jest ok. Mogę sobie tutaj przeglądać, jak inni grają i tak dalej. Mogę z powrotem tutaj wejść w ten trzy zero. Mogę znowu lewym przyciskiem wejść, wszystko też jest ok. Ale wczoraj przekonałem się na turnieju, że jak robię tak bardzo często, standardowo robię prawym przyciskiem, na przykład prawy przycisk otwórz w nowej karcie, no to zaczynają się dziać takie cuda. O właśnie, już tutaj zaczął, zaczął Chess kropka com coś marudzić.
Była informacja, została wykryta inna próba logowania i tak właśnie wczoraj wpadłem na turnieju, że coś tam próbowałem sobie zobaczyć, mówię, a otworzę prawym przyciskiem i okazało się, że, że przez to po prostu przegapiłem jedną rundę. On wykrył, że no, nie mam mnie na turnieju, opuściłem jedną rundę, także nie róbcie tak, korzystajcie cały czas, jak macie korzystać z myszki, to lewy przycisk myszy i wszystko będzie ok. Dobrze, moi drodzy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować pierwszej osobie, która wsparła mnie na serwisie patronite kropka p l, Tymoteusz, bardzo dziękuję. Tymoteusz dostał od razu ode mnie zaproszenie do takiej zamkniętej grupy premium na serwisie Facebook. Może on zadawać dowolne pytania, na nurtującego pytania, na nurtującego tematy, jeżeli chodzi o, o szachy. No, bardzo dziękuję, bardzo się ucieszyłem. Jakbym co najmniej dostał takiego dużego lizaka za młodu, to no, uśmiech na mojej twarzy, banan. Także bardzo dziękuję Ci, Tymoteuszu. No i zachęcam też innych do, do wspierania kanału. Mam nadzieję, że będę tutaj mógł e, dla Was robić więcej, mieć większą motywację. E, no i do tego to wszystko zmierza. Moi drodzy, tutaj taki krótki spoiler na początku. Taka pozycja i ta partia Short Timman jest bardzo znana. Jest to taki najpopularniejszy rajd króla, jeżeli chodzi o, o szachy. Jeżeli znasz, ten, znasz tą partię, to nie wyłączaj, bo znalazłem bardzo taki, można powiedzieć, odpowiednik w, w polskim zbiorze partii. Po prostu inny, inny arcymistrz, inny, inny Polak zagrał bardzo podobny rajd i chciałbym właśnie dzisiaj ten, ten rajd zaprezentować. Dlaczego to, to zagranie jest takie niezwykłe? Jeżeli oglądasz piłkę nożną, znasz takie, takie nazwiska jak Lewandowski, Szczęsny, Lewandowski napastnik, na strzelanie więcej bramek, Szczęsny, nasz bardzo dobry bramkarz, no po prostu mają zupełnie inne funkcje. Ale czasami się zdarza, jeżeli nie wierzysz, to odpal sobie YouTube i wpisz na przykład goalkeeper goal albo coś takiego. No i tak czasami się zdarza, że w takich sytuacjach mocno napiętych, kiedy wynik jest niekorzystny, na przykład w końcówce meczu bramkarz biegnie na drugą stronę boiska, no i próbuje pomóc, żeby też być tym dodatkowym graczem, który umożliwi strzelenie gola. No i tak wiele razy się zdarzyło, że te, właśnie ten bramkarz dokłada tam swoją nogę czy głowę i dzięki temu drużyna wygrywa mecz albo osiąga ten wynik, który chce. Takie coś nas nie dziwi w szachach, jeżeli to jest końcówka. Wiemy doskonale, że w końcówkach pionkowych, skoczkowych, gońcowych, w takich, w których jest mały, mały materiał, nawet w wieżówkach, ten król po prostu ma obowiązek wyjścia z tego swojego zamczyska i pójścia do przodu i pomóc, musi po prostu pomóc, musi próbować jakoś się przebić do zamku przeciwnika, musi poszukać słabości, musi brać aktywny udział w grze. Jednak takie coś bardzo rzadko się zdarza, kiedy jest szachownica pełna figur. No i zobaczmy właśnie ten pierwszy przykład. Short Timman.
W partii nastąpiło, partia grana w Tilburgu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Tutaj widzimy takie zagranie jak goniec H sześć. Dlaczego takie, takie ruchy się wykonuje? Jeżeli widzisz, że w obozie przeciwnika dużo pionków jest ustawionych na jednym kolorze, to oznacza, że ten kolor po prostu dla tego przeciwnika jest mocny. W sensie takim, że białe pola są dobrze bronione. Ale z drugiej strony, jeżeli białe pola są dobrze bronione, no to powstępuje, następuje taki czarnopolowy kompleks pól, które po prostu mogą być osłabione. No tutaj widzimy, że obrońcą tego kompleksu pól, tych, czarn-, tych czarnych pól, które tutaj są zaznaczone, jest po prostu ten goniec. Także idea jest prosta, wymienić gońce, wtedy te pola się po prostu bardziej osłabią. Gdyby nastąpiło na przykład posunięcie goniec bije H sześć, to to jest po prostu egzekucja, zaproszenie do tego, żeby hetman wszedł wyżej i po hetman H sześć goniec B siedem. Czarne też mają swój ogromny atut, taki goniec i hetman bardzo często decyduje o losie partii, ale nie w tym przypadku. Tutaj jest po prostu zastopowany i tylko nie popełnijcie takiego błędu i na przykład nie zagrajcie posunięcia skoczek G pięć za szybko, tak? Wydaje się, że dajemy mata, ale to my tego mata dostaniemy jako pierwsi, tak? Także też trzeba uważać i czekać, żeby przeciwnik nas jakoś tam nie, nie skontrował. Także no śmieszna sytuacja. No w tej sytu-, w tym przypadku można by było nawet się pokusić, no jakiś tam ruch wyczekujący, można pomyśleć o ruchu wieża D pięć, można pomyśleć o ruchu wieża D cztery i wieża H cztery. W każdym razie te pola tutaj najprawdopodobniej padną i ten hetman H sześć no nie jest tutaj raczej figurą, którą chciałyby czarne widzieć w swoim obozie. Dlatego po gońcu H sześć następuje posunięcie goniec H osiem. To jest takie typowe zagranie, po prostu schodzimy gońcem, żeby się te figury nie wymieniły. Wieża D osiem, oczywiście czarne nie nabierają się na mata, po wieża bije D osiem jest hetman bije D osiem, koniec partii. Na wieża D osiem, goniec B siedem, widzę, widać komunikację między wieżami. Białe grają wieża A na D jeden, tutaj ponownie nie można bić na D osiem, bo białe zbiją na D osiem, wieża bije D osiem i hetman D osiem i znowu będzie mat. Tutaj właśnie zaznaczyłem tym, tym układem goniec hetman, że też na to trzeba cały czas uważać. No czarne w zasadzie nie mają za bardzo co grać w tej sytuacji. No, branie pionków tutaj skończy się raczej tragicznie. Chociażby na przykład po posunięciu hetman na C cztery jest taki paskudny ruch hetman E siedem. No bardzo, bardzo nieprzyjemnie tutaj się robi. No, wieża zbić nie może, wieża jest z kolei podbiciem. Za chwilę grozi na przykład jakieś posunięcie w stylu skoczek G pięć, za chwilę grozi posunięcie w stylu wieża D siedem. Także tutaj za dużo słabości, tak same słabości w obozie czarnych. Także hetman E siedem, bardzo sprytne posunięcie. Dlatego no, czarne przed chwilą nie chciały wymienić, a teraz co robią? Proponują wymianę. No okej. Okay. Wieża z osiem na D siedem.
Widać, że po prostu grający czarnymi Timman, znakomity holenderski arcymistrz, musi stać w miejscu. Są takie niewygodne pozycje, gdzie no nie możesz po prostu zrobić progresu. Nastąpiło goniec bije na G siedem, król bije na G siedem, śpiesz się powoli, wieża z jeden na D cztery. Tutaj też fajna zasada, słabsza wieża idzie na lepsze pole. Gdybyśmy poszli tą wieżą, no to jednak coś tam tracimy, tak? No bo przecież ta wieża pięknie operuje na linii numer siedem, także zdecydowanie lepiej pójść właśnie tą wieżą z jedyneczki. I tu widzimy, że wieża i może pomagać, a może też pójść na pole F cztery, na pole G cztery i na pole H cztery. Celami są oczywiście pola F sześć i pola H sześć, to można współpracować albo z pionkiem, albo z wieżą. Wieża z A na E osiem. Tutaj gdyby tym razem czarne się pokusiły na pionka A cztery, to chociażby był taki wariant, skoczek G pięć z takim podwójnym uderzeniem. To widzimy, skoczek z hetmanem atakuje w, w punkt H siedem. A gdyby to czarne jakoś obroniły, to mamy motyw związania po linii numer siedem i są widełki. Także szach i wieża pada. Król G osiem. Pytanie tylko, czy my chcemy to zbić od razu, czy nie lepiej dać mata? Hetman F sześć, grozi mat na G siedem i jeżeli F bije na E sześć, to hetman G siedem kończy tą partię. Także wieża z A na E osiem nastąpiło w tej partii. Białe hetman F sześć, król na G osiem i teraz bardzo, bardzo typowe zagranie ze strony białego koloru. Jeżeli widzisz takie osłabienie czarnych pól, to szukasz dodatkowej figury, która mogłaby na tych czarnych polach być. Tak? Szkoda, że nie ma gońca czarnopolowego. Gdyby był na przykład na C jeden, wyobraźmy sobie go. Wystarczy, że on idzie na H sześć, dajemy mata. W tego typu pozycjach bardzo często używamy pionka. Także pionek idzie na H cztery. Gdyby czarne się jakoś tam zgapiły i po, zagrały na przykład goniec A osiem, gramy posunięcie H pięć, no, bicie to jest po prostu porażka. Otwiera się cała droga do króla, tutaj będzie prześwit, za chwilę wieża wejdzie. I znowu, gdyby czarne czekały, no to H sześć dobija, taka w zasadzie trumna i koniec partii, goniec A osiem, hetman G siedem. Także jeżeli brakuje ci, zawsze to mówię juniorom, jeżeli ci brakuje sił w ataku, zawołaj posiłki, tak? Tylko oczywiście zaznaczam, to nie chodzi o jakieś takie posiłki do jedzenia. Pamiętajcie o tym. Suchar. H cztery. I czarne z reguły właśnie na taki łańcuch, taki jak tutaj widzimy, odpowiadają właśnie takim swoim łańcuchem w ten sposób. Także można powiedzieć, że czarne uratowały się w, na pierwszy rzut oka. I teraz następuje ten słynny manewr shorta. Jeżeli go nie widziałeś, to na pewno na tobie wywrze takie wspaniałe tutaj wrażenie. No tak, wieża w ataku, wieża w ataku, hetman w ataku, skoczek się jeszcze nie może ruszyć. Tak, pamiętamy, że skoczek G pięć to jest mat na G dwa. Jaka figura nie bierze udziału w grze? Oczywiście król. Czyli Lewandowski jest tutaj przy bramce, A Szczęsny zaczyna wybiegać w pole karne przeciwnika. Król H dwa. Widzimy ścieżkę. Król pójdzie sobie tą ścieżką i tutaj plan jest prosty, zamatować na polu G siedem. I co ciekawe, ten plan się udaje tylko wtedy, kiedy pozycja ma taki charakter zamknięty, tak jak tutaj, i kiedy po prostu czarne figury no nie za bardzo są w stanie cokolwiek zrobić, tak? To jest taki wyjątkowy przypadek. No z reguły jednak ten król jest schowany, czeka na swoją szansę i przede wszystkim czeka, aż hetmany się wymienią, tak? Jak hetmany się wymienią, to, to z reguły jest, tak, to jest taki sygnał dla króla, że on może wyjść. Czarne czekają. No, jestem bardzo ciekaw, czy grający czarnymi Timman spodziewał się, że kolejnym ruchem będzie białych król G trzy, tak? Myślę, że w tym momencie zrozumiał, że jego pozycja jest przegrana. Czarne czekają, król F cztery, goniec na C osiem, to wszystko jest za późno i po królu na G pięć tutaj w zasadzie grający czarnymi złożył broń. No jeżeli zostanie zbita wieża, to gramy król H sześć, no i co z tego, że czarne mają figurę więcej, mogą sobie jeszcze wziąć dodatkowego pionka, jak po prostu dostają mata na polu G siedem. Gdyby poszło jakieś inne posunięcie, na przykład posunięcie król na H siedem, to tutaj mamy taki ciekawy manewr, możemy bić na F siedem, to jest jedna z opcji, taka prosta, możemy też zbić na G sześć. I tak się zastanawiam, która z tych opcji jest lepsza. Wydaje mi się, że na F siedem będzie prościej, czyli bicie na F siedem, wieża bije F siedem, hetman F siedem, król idzie. I tutaj nie, bierz, nie bierzemy pionka, po co ten pionek? Jeżeli zbijemy, to jeszcze taki tam dodatkowy szach na G osiem będzie, także lepiej zagrać posunięcie król na H sześć, no i tutaj po prostu będzie mat albo na tym polu, albo na tym polu. Nie chroni hetman D siedem, bo jest wieża. Także no taka popisowa partia shorta, zawsze jak są jakieś zestawienia takich kombinacji, to ja właśnie uwielbiam takie subtelne zagrania typu ciche ruchy, także tutaj cały czas cichy ruch, król H dwa, król G trzy, król F cztery, król G pięć i król H sześć. Także przepiękna partia. Zobaczmy teraz polski odpowiednik tego. Białymi Marcin Dziuba, arcymistrz, trener reprezentacji Polski kobiet, a czarnymi Amate Tortosa, zawodnik myślę, że około dwa tysiące sto, jeżeli dobrze pamiętam. Dziuba chyba miał wtedy około dwa tysiące czterysta. Pozycja jest taka do jednej bramki, można powiedzieć, ponieważ no, czarne dosyć pasywnie stanęły, białe mają konkrety, czyli białe atakują konkretną słabość na C siedem. Czarne atakują D pięć, tylko że to nie jest słabość, bo jest broniona przez pionka, także to jest ta różnica. Różnica jest też w bezpieczeństwie króla. Król tutaj bardzo bezpieczny, zawsze może jeszcze, gdyby szukał jeszcze większego bezpieczeństwa, może pójść na przykład na pole G trzy, a ten król jednak tutaj, jeżeli jakieś figury wpadną na siódemkę lub na ósemkę, będzie miał kłopoty, nie może za bardzo się schować.
Ok. Pozycja jednak jest równa i wcale nie widać tak od razu drogi do wygranej. Na przykład postawienie takich, takiego tutaj Armagedonu na linii C w postaci trzech ciężkich figur nie daje wygranej, ponieważ czarne też mają trzy obrony na punkcie C siedem. Poszło hetman, wieża na A cztery. Białe co chcą zrobić? Białe chcą wymienić jedyną aktywną figurę w tej pozycji. Tak? Jeżeli spojrzymy na wszystkie trzy ciężkie figury, to wieża A siedem pas aktywna, wieża D siedem pasywna, hetman na razie pasywny, ale może się łatwo poprawić, tak? Wieża A cztery, hetman A osiem, zbicie na A siedem. Tutaj też można było się pokusić na przykład o wieżę C cztery, aczkolwiek schodzimy wtedy z dobrej pozycji swojej figury. Także wymiana jak najbardziej jest ok. Hetman poszedł na B pięć. Tutaj trzeba uważać, hetman chytry ruch. Po pierwsze, nie, nie ma, nie ma możliwości, żeby hetman tutaj wszedł na przykład na pole A pięć i gdzieś tutaj w bok próbował nas szachować, a po drugie grozi chociażby taka pułapka. Gdyby czarne zagrały król F siedem, szach, wzięcie pionka i myślę, że ta końcówka hetmańska jest łatwo wygrana. Także po hetman B pięć wieża musi się wycofać. Tutaj mogła przez myśl przebiec białym taka, taka idea, żeby na przykład zagrać posunięcie D sześć. Jeżeli zagramy D sześć, no to po zbiciu najprawdopodobniej weźmiemy tutaj tego pionka i tego pionka. Przy czym zwróćmy uwagę, że białe troszeczkę tracą kontrolę nad tą pozycją. Dobra, czarne by stwierdziły, tracę pionka B sześć, ale na przykład idę na jakąś aktywność. Mogę próbować jakoś wejść na przykład na linię C, albo jakoś próbować, no tutaj dosyć duży obszar się uwolnił, dlatego no, będą czarne próbowały jakoś tak w przyszłości dostać się gdzieś tutaj, a może tutaj, a może przez pole C osiem na C cztery tutaj. Także tutaj ja bym nie szedł na, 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 na takie otwarcie pozycji. Przede wszystkim jest jedna zasada w końcówkach. Jeżeli przeciwnik ma słabość, to tą słabość trzeba zdobyć, a nie wymienić. Także plan z, z ruchem D sześć mi się nie podoba. Także tutaj też Marcin Dziuba rozumiał tą pozycję i stwierdził, no muszę przepędzić tego aktywnego hetmana. Poszło wieża na C cztery, hetman się wycofał i wieża A cztery. Także tutaj będzie podmianka. Najprawdopodobniej to hetman będzie jakoś drążył przez pole C sześć, a wieża jakoś będzie próbowała wejść na, na A siedem. Ewentualnie można to jeszcze zamieniać. Tak, najważniejsze, żeby po prostu wygonić hetmana z tej pozycji. Hetman poszedł na D osiem. I tutaj co jest tak naprawdę ideą obronną czarnych? A więc tak, jeżeli tak się wydaje, jeżeli hetman stanie na polu D sześć, to ta pozycja wydaje się stabilna.
To prawda, nie ma posunięcia D sześć, nie ma też e, szansy zdobycia tego pionka, tylko zwróćmy uwagę, że jak hetman stanie na D sześć, to z kolei puszczona jest linia numer osiem. Także w tym, w tym momencie po hetman na D sześć na przykład można próbować grać jakiś hetman E osiem albo na przykład najpierw wieża A osiem. Także tutaj wcale, wcale to nie jest tak powiedziane, że czarne nic nie robiąc zremisują tę pozycję. Ale Marcin Dziuba znalazł jeszcze ciekawszą ideę. Jeżeli czarne się właśnie tak ustawią jak tutaj, to do gry wejdzie Szczęsny, tak? Ten bramkarz, o którym mówiłem w pierwszej partii, w partii Short Timman. No patrzymy sobie, która figura nie bierze udziału w grze w tej pozycji. Ano król. I teraz jeszcze jedna, jaką, jakie ryzyko podejmuje król, wychodząc ze swojego zamczyska? Ja myślę, że żadne, bo ta pozycja jest, ma znowu charakter zamknięty, także spokojnie ten król może się po prostu podwyższać. Król C dwa, hetman D sześć, jednak wieża przeszła na linię C i tu widzimy ścieżkę. Pamiętacie partię Timman Short? To tutaj widzicie polski odpowiednik. Żeby wygrać tą partię, trzeba nacisnąć na punkt C siedem trzeci raz. A kto może to zrobić? Tylko i wyłącznie król. Także król będzie teraz robił taki marsz w stronę obozu przeciwnika. No bardzo, bardzo niespotykana, niespotykany motyw. Oczywiście musi to zrobić w odpowiednich krokach. Jeżeli stanąłby sobie tak na B siedem, tak tup, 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 to co zrobią czarne? Ano czarne no zrobią na przykład posunięcie C pięć, tak? Także on tutaj się narazi na, na jakiś atak ze strony przeciwnika. Także trzeba to zrobić umiejętnie i przede wszystkim działać tutaj bardzo profilaktycznie. Król B trzy. Właśnie posunięcie wieża C sześć jest taką profilaktyką, że nie ma posunięcia C pięć. I po hetman E siedem, hetman A sześć, hetman B siedem i król idzie. Przypominam ścieżkę. Król idzie. Król idzie. No także no niespotykana, niespotykana historia. Król na A siedem już jest. Król G siedem. No i teraz oczywiście no nie pójdzie na pole B osiem, bo jest, bo jest hetman. No to propozycja wymiany hetmanów. Także pamiętamy, że jeżeli nie ma hetmanów, no to król naturalną kolej rzeczy musi po prostu wyjść ze swojego zamczyska i no, pomagać w rozgrywaniu końcówki wieżowej. Oczywiście gdyby czarne weszły w tą końcówkę, to jest kompletnie przegrana. Widzimy dwa ataki i tylko jedna obrona i król daleko nie jest w stanie pomóc. I tutaj widzimy pola kluczowe. Jak nie oglądałeś materiału, jeżeli chodzi o końcówki pionkowe, to właśnie dwa, dwie linie przed jest, są tak zwane pola kluczowe. Jeżeli król strony mocniejszej zajmie te, te pola, to, to ma wygraną. Po prostu będzie holował pionka D sześć, D siedem, D osiem i wygrana pozycja. Także po hetman B osiem, no czarny niechętnie, ale schodzi.
I tutaj też jest fajna sytuacja, że nawet tutaj nie jest w stanie nic zrobić czarny hetman, nie jest w stanie zaszachować. No i teraz wyobraźmy sobie, jakie jest najbezpieczniejsze pole dla białego króla w tej, w tej pozycji. Król B siedem. No, no fantastyczna pozycja, zobaczcie na to. Król zrobił taką drogę, żeby wpakować się do obozu przeciwnika, żeby stanąć na B siedem, a pionki czarne gwarantują mu to, że nic po prostu mu się tutaj nie stanie. Dodatkowym atutem jest to, że za chwilę wymienią się ciężkie figury i przejdzie to do wygranej pionkówki. Także no, jeżeli cofniemy sobie tą pozycję do momentu wyjścia króla, czyli posunięcie szóste i posunięcie siedemnaste. Zobaczmy teraz. Pozycja taka i posunięcie siedemnaste, pozycja taka. Król się przepięknie przemieścił i ta pozycja jest wygrana. I po wieży D osiem, wieża C siedem i tutaj w tym momencie grający czarnymi złożył broń. Jeżeli nastąpiłoby wieża B osiem, to król bije B osiem, oddaliśmy hetmana, za chwilę znowu hetmana weźmiemy. Przechodzi to do końcówki pionkowej, posunięcie D sześć wymusza na hetmanie, żeby się ruszył, a jak bije, no to tylko pomaga w promocji. Król E siedem i wygrana. Także no bardzo fajny odpowiednik. Można śmiało pokazywać juniorom, że są takie nieliczne przypadki, gdzie król po prostu radzi sobie sam, tak? Wyciąga swój, swój miecz i po prostu zaczyna walczyć, nawet przy tym, że na polu bitwy gdzieś tam świstają kule i może po prostu mu się oberwać. Pamiętajcie jednak, że to są rzadkie przypadki, zdarza się to w pozycjach zamkniętych i pozycja króla musi, w ogóle pozycja musi być bardzo stabilna, żeby wykonać taki manewr. Także dzięki za zobaczenie dzisiejszego nagrania, subskrybuj kanał, udostępniaj, jeżeli Ci się podobało i zachęcam Cię, żebyś dołączał do mojego klubu SzachMistrz. Zapraszam na turniej, który odbędzie się dwudziestego siódmego marca. Myślę, że wszyscy będziemy się dobrze bawić. Pozdrawiam i powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa.